Tydzień temu trenowaliśmy na Tychach, jeździliśmy zeróweczką, nie braliśmy udziału w zawodach, bo nie możemy. Było dobrze, samochód się sprawował świetnie, także bardzo pozytywnie nastawiony do memoriału. Dzisiaj jesteśmy w Kielcach, już po treningu, też wszystko w porządku. Pakujemy się na lawetę, jeszcze 2 dni na przegląd poświęcimy na Colta, zobaczymy, czy wszystko ok i będziemy zaczynać w piątek. Fajny weekend. No to jest zupełnie inny setup. Mała turbina, troszkę mniej koni, w granicach 450 będziemy mieli na memoriale. Patrzymy, żeby był jak najniższy dół, żeby samochód po prostu był dobrze wyjeżdżał z szykan, z nawrotów i na tym się teraz koncentrujemy i przygotowujemy.